Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym filmik pokazać na temat pompki sprzęgła hydraulicznej, gdzie przy pracach u mojego kolegi serwisowych, powiedzmy, to jest wymiana płynu w sprzęgle. Tam jest płyn DOT 4, czyli hamulcowy, gdzie wymieniamy regularnie, zawsze na jesień, niezależnie ile tam kilometrów było przejechanych, żeby to powiedzmy było zawsze świeże i jakoś tam wydłużało kondycję nam tej pompki lub samego wysprzęglika. Wyszedł problem, usterka taka, która później wyszła na plus, dwojako, z tego względu co wyszło i na co trzeba zwrócić uwagę przy nowej pompce nawet, zanim ją się włoży, żeby sobie <laughs> zaoszczędzić kosztów i pracy, gdzie jest tam naprawdę bardzo ciężki dostęp, żeby te sprzęgło wykręcić, cały pedał sprzęgła razem z zabudową i z tą pompką. Nawet nie będę tego pokazywał, bo w sumie rzecz nawet patrzyłem, to jest ciężko, żeby to dokładnie pokazać, wsadzić telefon. Jest tak bardzo mało miejsca, ale są różne filmiki na YouTubie, gdzie to było wyjmowane. W każdym razie usterka wyszła taka, że przy tym odpowietrzaniu, wiadomo, jeden wciska sprzęgło, drugi przy wysprzęgliku odkręca odpowietrznik, płyn stary schodzi, zakręcamy, kolega puszcza sprzęgło, z zbiorniczka wyrównawczego jest zaciągany świeży płyn, czynność powtarzamy. Sprawa wyszła taka, że przy pierwszym już wciśnięciu sprzęgła, spuszczeniu płynu, to sprzęgło zostało w podłodze. Zostało w podłodze, po odciągnięciu ręką okazało się, że tłoczek w środku, który jest w pompie, stanął. Stanął i nie można było go w różnoraki sposób, czy stukając, czy nawet z drugiej strony wymuszając jakieś lekkie ciśnienie, żeby on się cofnął, cofnąć go do tyłu. Więc padła decyzja, że wyjmujemy, wykręcamy, patrzymy, co jest. Pompka już jest założona nowa, oczywiście wszystko powiem po kolei co i jak. Po wyciągnięciu pompki, to jest pompka oryginalna sprzęgła. Tu jest zasilanie, czyli z tego zbiorniczka wyrównawczego, co jest płyn, dochodzi. Pompka go spręża, tutaj się przykręca przewód wysokiego ciśnienia, to jest coś takiego jak przewód hamulcowy, gdzie to ciśnienie jest pod wpływem dużego ciśnienia, wysprzęglik rozsprzęgla sprzęgło. Sprawa wyszła taka, że tłoczek został w środku. To już jest tłoczek wyjęty. Rozbierając to, jest w środku proste. Jest seger, który się wyjmuje. Później jest Blaszka. Wyjmując seger, wysuwa się powiedzmy tą blaszkę z takim końcówką, z takim trzpieniem. To jest powiedzmy, jakby to nazwać, popychacz tłoczka, który jest przymocowany tutaj do pedału sprzęgła. I to całość też jest przykręcone do pedału sprzęgła. To sprzęgło jest po wykręceniu jest na wierzchu. W środku znajduje się w ten sposób, wyciągając, znajduje się tłoczek. Na tłoczku dalej jest sprężyna. Czyli to w ten sposób. Sprężyna, tłoczek, popychadło. To wszystko znajduje się w środku, w pompce. Teraz, po rozebraniu tego wszystkiego, okazało się nam, że sprężyna, nie ta, tylko akurat to ta sprężyna była, oryginalna, jest czarna, kolorem jest czarnym. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z twardością sprężyny, czy nie. Która nachodząc w ten sposób na tłoczek, ten tłoczek, jak jest ściśnięty, ona go odciąga do tyłu, żeby wracał razem ze sprzęgłem. Z tej sprężyny został tylko taki element. To znaczy, sprężyna na długość stara, czyli ta czarna, fabryczna, oryginalna, była taka sama jak ta, która jest teraz srebrna. Tylko ten kawałek, dziwna sprawa właśnie, że on nie był pęknięty w jednym miejscu lub w dwóch miejscach, tylko on był pęknięty w 10, jak nie nawet 12, jakby dokładnie policzyć. Bo ten kawałek to tylko końcówka była i z drugiej strony od początku też był, dwa zwoje tylko były, które były założone na tłoczku, a całość, wszystko było połamane. Połamane było w drobny mak, że każda jedna rzecz, która była na tej sprężynie, kółko, było tych kółek, tak jak tutaj widać, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kółek. Niektóre kółka były jeszcze połamane, nie to, że było kółko całe pęknięte, tylko były kółka w połowie połamane, że były pół kółka tak jakby jeszcze. I to już się zablokowało, po prostu porysowało troszeczkę w środku też i był uszkodzony. Widać też, że membranka tak jakby z tego tłoczka, tutaj tego nie będzie widać, bo te sprężyny wszystkie już zaczęły wchodzić po prostu w tą, tak jakby to nazwać, membranę, bo ona pod wpływem ciśnienia przylega bardziej do ścianek w tym cylindrze, uszczelniając i robiąc ciśnienie. Zrobiła się po prostu miazga jedna w środku.
To wygląda tak, że nie była sprężynka pęknięta, każda jedna sprężyna, która była, nie była pęknięta w poprzek, tak jak sprężyna powinna pękać, że pęka w poprzek, tylko była pęknięta tak jak widać o tutaj, o, w długość. O, tu jest gruby kawałek, a tu jest taki cieniusieńki. One pękały w długość, nie w poprzek. Wygląda na to, że tak jakby, nie wiem, zmęczenie materiału, sprężynka może była zbyt twarda, zbyt mocno utwardzona i przyszedł jej kres w takim <laughs> momencie, że to wszystko nagle gwałtownie się posypało. O, widać, to jest cieniusieńka końcóweczka taka, a tu już jest grubsza. One wszystkie były popękane w poprzek, nie w długość, jak to sprężynka powinna pęknąć, tylko w poprzek. To była jedna wielka sieczka z tego wszystkiego. Kupiliśmy drugą pompkę, bo sprężynkę w drugiej pompce też oryginalna pompka nie kosztowała horrendalne pieniądze. Kupiliśmy zamiennik za nowy, który przyszedł i okazało się co? I tu jest właśnie jakaś tam też przestroga dla tych, którzy wymieniają sami, żeby kupując zamiennik nowy, nie zakładać go od razu i wkładać do samochodu i próbować później <laughs> odpowietrzać, bo może być taka sytuacja, jak okazało się w tej pompce nowej, którą żeśmy kupili, że chcieliśmy ją sprawdzić najpierw na sucho, czy ona działa. Czyli jest pompka, zaleliśmy strzykaweczkę oleju płynu hamulcowego, tego do 4, co powinien być zalewany. Tutaj, tutaj, żeby była jakaś tam w środku smarność. Przy ruszaniu, prawda, jak to było wszystko w środku, w połowie lekko wszystko pracowało, wracało. Przy wciśnięciu maksymalnym, takim jak wciska pedał sprzęgła, całą tą pompę, po cofnięciu został w środku tłoczek, po prostu w środku został. Nie cofnął się do tyłu. <laughs> Sytuacja była drakońska w ten sposób, że po założeniu na samochód i przy próbie odpowietrzania, po wciśnięciu pedału sprzęgła okazałoby się, że ten pedał znowu zostałby w podłodze. I znowu trzeba byłoby wszystko wyciągać, a to jest naprawdę bardzo ciężki dostęp, <laughs> bardzo ciężko to się wszystko wykręca, wręcz niektóre rzeczy po omacku. I po prostu fartem udało nam się uniknąć parę godzin pewnie roboty i zachodzenia w głowę, co to mogło znowu być przyczyną, że znowu ten pedał w podłodze siedzi cały czas, tak?
Okazało się, trzeba było nową pompeczkę rozebrać, czyli taka sama była budowa. Pierścień Segera, cała tu budowa, ten cały popychacz był taki sam. Różniło tylko to się to między oryginałem a zamiennikiem, że sprężynka była dosłownie taka sama, srebrna, tutaj była czarna i był troszeczkę inaczej tłoczek zrobiony. Ale to sporadycznie wielkiej różnicy nie robiło. Różnił się tylko tutaj, o tym końcowym grzybkiem. Bo ta sprężyna, która była w tym zamienniku, z jednej strony średnicę i z drugiej strony miała taką samą. A oryginalna sprężyna w jednym miejscu miała dużo mniejszą średnicę niż z tej strony. I po prostu inne było mocowanie tej sprężyny, tak jakby o na tym oryginalnym tłoczku było inne mocowanie sprężyny. Ten kapturek jest dużo mniejszy. O tutaj w tym miejscu. O to, gdzie ta sprężyna się opiera. Oto. A tam było inaczej to było zrobione, gdzie ta sprężyna duża inaczej przylegała. W każdym bądź razie, po rozebraniu, po wyjęciu tego wszystkiego, patrzymy, sprawdzamy, dlaczego ten tłoczek nie chciał wyjść. Przy próbie tutaj nawet, żeby to się cofnęło wszystko do tyłu, sprężarką powietrze miałem nabite tam na 8 atmosfer. Przy podaniu powietrza nie cofnęło się do tyłu. Trzeba było rozbierać, rozkręcać, wszystko wyjmować i energicznie w ten sposób stukać dosyć mocno, żeby ze środka wyleciał ten tłoczek. To chodziło tylko o zruszenie, a później już on sam wyskakiwał, bo sprężyna go wypychała. No i patrzyliśmy, co może być przyczyną tego, że on się znowu blokuje. Doszliśmy jednak do wniosku, że może być sprężyna. Za mało jest jakoś tam, powiedzmy, twarda w stosunku do tej, bo ta jest czarna. Może być wina sprężyny, tak? Rozciągnęliśmy troszeczkę to jeszcze bardziej sprężynę, żeby sprawdzić, czy coś to da. No wiadomo. Po rozciągnięciu sprężyny zamontowaliśmy z powrotem wszystko na nowo, złożyliśmy. Strzykaweczka poszła oczywiście też płynu, żeby to jakoś tam miało smarność w środku. Przy lekkim wciskaniu do połowy, kawałek za połowę, wszystko chodziło. Przy wciśnięciu maksymalnym znowu, kurczę, stanął ten tłoczek. I znowu nie chciało się cofnąć, <laughs> czyli znowu rozbieramy wszystko. Wybijamy to z powrotem, no i oglądamy. Okazało się, że przy dokładnym oglądaniu na tym trzpieniu To jest taki trzpień. Dosłownie chodzi nam o tą część. Ten trzpień w środku w pompce wchodzi, jest taka dziurka. O tam na o, widać elegancko właśnie tę dziurkę. I ten trzpień wchodzi w tą dziurkę. To pewnie ma zadanie takie, żeby powiedzmy, nie wiem, przy wciśnięciu maksymalnym, żeby to tak, nie wiem, uszczelniło powiedzmy, żeby ten płyn nie cofał się na przykład. I okazało się, że przy dokładniejszym patrzeniu tutaj, na tym trzpieniu, była lekka tak jakby rysa, takie przetarcie. No więc doszliśmy do wniosku, że pewnie jest źle spasowane ta końcówka trzpienia z otworem. Albo trzpień za gruby, albo otwór za mały. Więc papier ścierny, na papierze ściernym powiedzmy, że to imado to jest papier ścierny. W ten sposób do tego kółeczka na całej średnicy żeśmy zmniejszyli średnicę tego. Wsadziliśmy do środka, na nowo żeśmy wcisnęli do końca, znowu stanęło. Rozbieramy wszystko, znowu wyciągamy, ale okazało się, że przy lekkim, lekkim tylko stuknięciu od razu oddała sprężynka razem z tym tłoczkiem i to wszystko wyleciało. Czyli jednak faktycznie było to. Wstrzeliliśmy się po prostu, że to jest to przyczyną tego, że jest za grube i to się blokuje. I to po prostu pod dużą siłą wchodziło w tą dziurkę w środek i tak stawało, tak się zablokowało, że ta sprężyna ani sprężone powietrze nie dało rady tego z powrotem cofnąć do tyłu. Jeszcze raz żeśmy to zeszlifowali. Później papierkiem, tam było 1500 chyba, żeby to było bardzo ładne, nie chropowate, tylko gładkie. Po złożeniu eureka. Wszystko działa. Przy wciskaniu maksymalnym do końca, puszczaniu, kilkakrotnie próbowaliśmy, żeby nie było takiego czegoś, że się złoży na samochód i nie będzie działać. Wszystko zaczęło działać. No i założyliśmy pompeczkę na samochodzik, odpowietrzyliśmy i wyszły dwie rzeczy na plus. Pierwsza to jest przede wszystkim taka, że sprzęgło do tej pory brało przy podłodze samej, jak się wciskało, to dosłownie był centymetr, może 1,5 centymetra i już sprzęgło brało i samochód zaczął ciągnąć. Teraz, po wymianie tej pompki, sprzęgło zaczęło brać w połowie. W połowie. To było duże zaskoczenie, że tak wysoko. W połowie. W moich CRV-kach, bo mam też dwie, trójkę i czwórkę, jest też w połowie bierze, a u tego kolegi brało od samego początku, jakśmy kupili, to był przebieg 180 tysięcy, brało na samym początku, przy samej podłodze tylko, a to zaczęło brać w połowie.
Wyszedł plus na taki, że kolega zastanawiał się nad wymianą sprzęgła, bo może być sprzęgło, tak? Jak już przy samej podłodze bierze, może być sprzęgło, może być tarcza sprzęgłowa zużyta i trzeba byłoby to wymienić. Po wymianie pompki poprawiło się, to jest jedna rzecz. Druga istotna rzecz, troszeczkę dla mnie niezrozumiała, dlaczego, ale widać, to ma pompka wpływ na to. W Hondach jest potoczne to, że przy ruszaniu jest lekkie podszarpywanie. Szczególnie jak się nie daje dużo gazu, powiedzmy, to jest lekkie podszarpywanie przy ruszaniu. U mnie w dwóch Hondach, trójce i czwórce tego nie ma, przynajmniej jak na razie. A u kolegi było od samego początku, jak kupili. Delikatne podszarpywanie przy ruszaniu. Po wymianie tej pompki przestało szarpać. Zrobiliśmy tą wymianę 2 tygodnie temu, kolega cały czas jeździ i mówi, że po prostu nie ma żadnego podszarpywania. To jest właśnie dziwna sprawa. Raz, że zaoszczędziliśmy pieniądze, znaczy my, kolega, bo chciał wymieniać sprzęgło, a dzięki tej awarii przy pracach serwisowych drobna rzecz, pompeczka, sprzęgło bierze w połowie, nie przy samej podłodze jak do tej pory, i przestało podszarpywać. Także takie są właśnie spostrzeżenia na dzień dzisiejszy. Dla tych, którzy będą, powiedzmy, decydować się na wymianę sprzęgła, czy nie trzeba się zastanowić nad tym, czy to może nie jest sprzęgło, tylko może jest właśnie pompka, sprężyna, może tłoczek. I plus do tego jeszcze przy wymianie nawet nowego zwrócić uwagę na to, czy to wszystko pracuje i działa prawidłowo, żeby nie trzeba było kilkakrotnie wyjmować i rozkręcać. Także tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że może komuś to będzie przydatne lub ktoś robiąc to zwróci uwagę na to, żeby niepotrzebnie sobie nie zrobić jakichś tam kosztów lub podwójnej roboty. Pozdrawiam wszystkich, życzę dużo zdrowia.